Szanowni Państwo, drodzy kibice, patrioci, przyjaciele. Po raz kolejny spotykamy się w tym miejscu, pod pomnikiem Polski Walczącej w dniu Święta Narodowego. Po raz kolejny mam zaszczyt reprezentować bolesławieckich patriotów. Dziś przeżywamy dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odzyskania niepodległości przez Najjaśniejszą Rzeczpospolitą. dziewięćdziesiąt siedem lat temu nasi dziadowie po stu dwudziestu trzech latach niewoli, przelewając wielkie ilości krwi za ojczyznę, poczuli się wolnymi. Poczuli się gospodarzami we własnym kraju. Dlatego dzisiaj my, spotykając się w wielu miejscach Polski, czujemy ogromną dumę z naszych przodków. Z tego, że ponad wiek ciemiężenia i zwalczania polskości nie wystarczył, żeby zniszczyć ten wielki i dumny naród. Stoimy dzisiaj przed ogromnym wyzwaniem obrony naszej tożsamości. Stoimy naprzeciw olbrzymiej inwazji wrogiej nam cywilizacji. Dlatego święto niepodległości w tych chwilach jest tym bardziej odczuwalne i eksponowane. Bo właśnie w chwili zagrożenia to tacy ludzie jak my będą bronić ojczyznę przed najeźdźcą. Będą bronić wiary katolickiej i tradycyjnych wartości. W tej chwili w Warszawie Marsz Niepodległości pod hasłem Polska dla Polaków, Polacy dla, Po-, dla Polski dobiega końca. Wielu z nas chciałoby być tam z naszymi braćmi, ale z różnych względów nie mogliśmy jechać do stolicy. Jednoczymy się z naszymi rodakami duchowo i mamy nadzieję, że w tym roku odbędzie się bez policyjnych represji i prowokacji. Przed nami kolejny rok pracy z narodem, przez naród i dla narodu. Sprostajmy zadaniem. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
Do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To nam ojca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć I chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Cześć! Raz sierpem!
Raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem! Raz młotem! Czerwoną hołotę!
Narodowy, narodowy Bolesławiec!
Narodowy, narodowy Bolesławiec! Narodowy, narodowy Bolesławiec!
Narodowe, narodowe Zagłębie!
Narodowe, narodowe Zagłębie! Narodowe, narodowe Zagłębie!